Witam Was ponownie. Czyścimy dalej nasz dolot. Udało mi się rozebrać całą tą przepustnicę tutaj. Dobre rady Kacpra, który często komentuje moje filmiki, moje materiały. Dzięki niemu udało się to rozebrać. No i zobaczcie, będzie można to wyczyścić na pewno w dużo większym zakresie, bo tutaj nagaru też się nam zbiera w tym miejscu, a z tymi klapkami dojścia tam nie ma. Same klapki też będzie można wyczyścić i uzyskać dużo lepszy efekt. Także zabieram się do czyszczenia tej przepustnicy. No i niedługo spotkamy się przy samym silniku, bo tam najwięcej jest do czyszczenia i najtrudniej. A to zobaczcie, tutaj możemy sobie to pozdejmować. Zobaczcie, ile tutaj też nagaru się zbiera. Każda taka część ma na sobie ślady użytkowania, jakbym to powiedział. Warto zaznaczyć sobie, która klapka była w którym miejscu, tak żeby one powróciły na swoje miejsce i ich tutaj nie pomieszać. Zobaczcie, producent Meyle, czy tam jak to się czyta. Numer macie tutaj, jakby ktoś potrzebował. Tak więc zabieram się do czyszczenia. Teraz Wam pokażę komorę tutaj, jak to wygląda. Zobaczcie, równomiernie poschodziło nam tutaj ten brake cleaner, ale to jest efekt tego, że on odparował. To nie jest efekt tego, że nam tutaj coś zginęło przez zawory, bo wszystkie po prostu są równiutko. Tak jak tyle, ile zalałem, było na maksa, to wszystkie mamy porówno, więc przez ile godzin? Wczoraj to zrobiłem koło 9, 8.
No, mamy pierwszą, drugą, no to ładnych paręnaście godzin odparowała nam połowa. Zaleję sobie jeszcze do pełna, bo jeszcze teraz tego czyścić nie będę. Skoncentrowałem się teraz na tych przepustnicach. Chcę te przepustnice doprowadzić do porządku i zabiorę się tutaj. Teraz doleję sobie znowuż do pełna i zostawię to, żeby sobie nadal działało, tutaj reagowało. Jestem już po myciu przepustnic. Zobaczcie, jaki efekt udało mi się uzyskać. Tak naprawdę siła ludzkich mięśni. Kuchnia. Jeszcze tak długo w kuchni nie siedziałem nigdy. No i mamy taki efekt, jak widzicie. Nagaru praktycznie nie ma nigdzie. Teraz sobie to poskładam, już Wam pokażę na gotowo, jak to będzie wyglądać. Więcej nie umiem. Jak ktoś umie, to fajnie. Ja umiem tylko tyle. Tak więc biorę się i składam. Mam już tutaj te przepustnice powkładane. Zobaczcie, jak one luźno chodzą. Wcześniej tak nie chodziły. Wcześniej były pozapiekane. Wszystkie ładnie pracują. Teraz wsadzimy nasz trzpień sterujący, ale najpierw jest taka uszczeleczka, która wchodzi tutaj i teraz można wkładać resztę. Teraz tak, mamy to poskładane już. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Starałem się to wyczyścić jak najbardziej umiem. To ja mówię, jeżeli ktoś umie lepiej, to bardzo fajnie. Ja umiem tylko tyle. Sprawdzimy sobie teraz, jak działa ta gruszka podciśnienia. Czy ona w ogóle działa, bo to też jest dość ważna sprawa. Jeżeli nie działa, no to powinny być błędy, ale Różnie to bywa, tak? Tutaj mamy czujnik, który nam sprawdza przechylenie tych przepustni. Zobaczcie. W ten sposób to działa, ale to działa manualnie, a to ma działać na podciśnienie. Więc teraz sobie podłączymy nasz przyrządzik, który wytwarza podciśnienie. No i patrzymy teraz, co tu się będzie działo. Działa bez zastrzeżeń, tak więc nie ma żadnych oporów. Wszystko działa luźno i tak naprawdę cały zestaw tych przepustnic jest gotowy do założenia. I teraz czyścimy hardkorowo. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. MrMuscle cię wręcz. Ciężka, hardkorowa robota. Patrzcie. Powiem wam, jebaniec dobry jest. Będę musiał kupić jeszcze jednego na drugą stronę. No tutaj będzie mało. Ale jebaniec robi robotę.
Trochę się ubrudziło, ale powiem Wam, że MrMuscle robi robotę. Różne techniki widziałem na internecie, ale tej jeszcze nie. Może to będzie moja taka pierwsza. No, pierwszy filmik taki fajny. Powiem Wam, że naprawdę wyczyścił tutaj to sporo. Tak więc MrMuscle robi sobie robotę, a my na dzisiaj kończymy. Naprawdę bardzo fajna metoda. Polecam jak najbardziej. I już zobaczycie tutaj efekt końcowy, już więcej nie będę Was zanudzał. Pokażę Wam tylko tutaj, jak się wymienia tą uszczelkę i uszczelkę na tej rurce i to wszystko. Resztę zachowam dla siebie. Chociaż i tak już dużo żeście widzieli. Tak więc do jutra. Trzymajcie się.